dwa tysiące dwudziesty piąty niedługo za nami. Z tej okazji oczywiście postanowiłem zrobić listę wyczekiwanych produkcji na przyszły rok. Cały czas czekam na serial Eragon od Disneya. Miejmy nadzieję, że w końcu powstanie. Najbardziej to oczywiście czekam na finał serialu Stranger Things. Ciekaw jestem, jak to się skończy. Duna będzie kontynuowana i doczekamy się trzeciej części, jednak zekranizowano dopiero pierwszą książkę, więc trzecia część będzie na podstawie drugiej książki. Kontynuowana będzie również seria Toy Story, choć mam mieszane uczucia co do tej informacji. Film Mario zostanie kontynuowany w postaci Super Mario Galaxy. Tak szczerze to nie grałem w Mario, ale chętnie obejrzę. Mamy trzecią część Sonika, aczkolwiek na trzeciej części się nie skończy. Bardzo chętnie obejrzę kolejną część. Seria Straszny Film doczeka się również kontynuacji. Ciekawe, co tym razem zostanie sparodiowane. I to tyle. Szczęśliwego nowego roku i trzymajcie się!